Witam w kolejnym spotkaniu z fascynującymi usługami, które świadczy PZU. Myśleli Państwo pewnie, że PZU to przede wszystkim ubezpieczenia. No, to jest w zasadzie prawda, ale właśnie jest jeszcze dużo, dużo więcej i ten obszar dosyć gwałtownie rośnie, o czym będziemy rozmawiali z Maciejem Gołasiem, dyrektorem zarządzającym pionu usług cyfrowych PZU i wiceprezesem PZU Pomoc. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Czy te zmiany, które dzięki technologiom cyfrowym pozwalają PZU zajmować się znacznie szerszym wachlarzem usług niż tylko samymi ubezpieczeniami, związane są wyłącznie z wejściem na rynek pokolenia Z i skutkami pandemii? Czy to był taki trigger? Czy tak naprawdę powody są bardziej fundamentalne?
Myślę, że powody są bardziej fundamentalne. Faktycznie tu jest element digitalizacji, która nam przenika de facto do praktycznie każdego aspektu życia, w tym życia biznesowego, jak również kluczowy element budowania relacji z klientem i budowania szerszej wartości dla tego klienta. No i środowiska cyfrowe tutaj z jednej strony temu sprzyjają, z drugiej strony ogniskują, z trzeciej strony jednak powodują to, że wymagają częstszej interakcji z tym klientem w tym środowisku, jak również interakcji, która jednak niesie ze sobą wartość odczuwalną dla klienta. Stąd podejście strategiczne grupy PZU wychodzące poza podstawowe produkty finansowe i ubezpieczenia, czyli rozwój usług zdrowotnych, ale przede wszystkim w obecnej strategii też rozwój usług w ramach tak zwanych ekosystemów i to są ekosystemy usług nieubezpieczeniowych, nieregulowanych i ogniskują się właśnie w tak zwanym ekosystemie benefity, ekosystemie kierowcy. Ekosystem zdrowia też jest rozwinięciem usług zdrowotnych, które wcześniej były w grupie.
PZU Benefity, fascynująca platforma, fascynująca w bardzo wielu różnych wymiarach i od strony tego, co oferuje pracownikom firm, które zdecydowały się na wykorzystanie tej platformy, ale też fascynująca od strony takiej bardziej technologiczno-biznesowej, bo łącząca się bardzo mocno z firmami, które są klientami. Mocno w tym sensie, że nawet do poziomu integracji z systemami finansowo-księgowymi. No to proszę opowiedzieć, jak to się zaczęło, biorąc pod uwagę, że jednak punktem wyjścia były ubezpieczenia.
Jak to budowaliście?
Tak, punktem wyjścia, jeśli chodzi o korowy biznes, to oczywiście są ubezpieczenia. Natomiast też drugim punktem wyjścia, właściwie można powiedzieć pierwszym, to jest klient.
Mhm.
I to jest ta relacja z klientem, gdzie chcemy, czy to na poziomie klienta indywidualnego, czy korporacyjnego, wnosić dodatkową wartość i wartość, która też się wpisuje w wartości te, które idą za usługami podstawowymi, ubezpieczeniowymi, jeśli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa, komfortu życia, w tej chwili też łącząc to coraz mocniej z usługami zdrowotnymi. W związku z tym jakby ten wachlarz usług koresponduje z coraz szerszym podejściem właśnie do zapewnienia klientowi takiego szeroko pojętego dobrostanu, tak? Chciałem powiedzieć well-beingu, który jest takim mocno, coraz popularniejszym słowem, ale w gruncie rzeczy do tego to się sprowadza, czy to jest well-being finansowy, czy to jest well-being jeszcze szerzej pojęty.
Jasne. Dobry stan. No właśnie, bo badacie, czego pracownicy oczekują od pracodawców. I to jest, rozumiem, źródło pomysłów na to, co można by jeszcze do platformy dołożyć.
Tak, to znaczy znów wracając do samych platform cyfrowych, to jest przestrzeń do rozwoju relacji z klientem, do budowania tej relacji, do budowania pozytywnych interakcji, do budowania czy lojalizacji obecnych klientów, czy też stwarzania nowych okazji do zbudowania relacji, czy w oparciu o obecne usługi, czy nowe usługi.
Bo ja rozumiem, że to działa tak, że PZU ma klienta korporacyjnego, klient ma pracowników, w związku z tym tak naprawdę dostarczając pracownikom to, co jest wewnątrz platformy, zapewniamy temu bezpośredniemu klientowi, czyli ich pracodawcy, lepszą pozycję negocjacyjną na rynku pracy.
Tak jest, więc to może, jeśli mówimy już konkretnie właśnie o platformie benefitowej PZU Benefity, to jest to element, jeden z tych, o których powiedziałem, nowych usług, ale też pewna przestrzeń, która tą całą paletę usług PZU spina. W związku z tym na poziomie pracodawcy, czyli klienta korporacyjnego, można powiedzieć ogólnie, my dajemy z jednej strony pewne narzędzie, które daje jemu możliwość zaoferowania całego kompletu benefitów pracowniczych, czyli tego, co jest w tej chwili najczęstsze na rynku, ale też wychodzące ponad to. Mam na myśli to, że w jednym miejscu, na jednej platformie klient ma dostęp do ubezpieczeń grupowych, czy też pracodawca może mu zaoferować, jeśli podejmie taką decyzję, do usług zdrowotnych, do abonamentów sportowych, do pożyczek pracowniczych, do całej kafeterii usług partnerów trzecich. I to z kolei koresponduje z wymaganiami pracowników. No, nasze badania pokazują, że patrząc się też na sytuację na rynku pracy w Polsce, pokazują, że pomimo powiedzmy takiego wahnięcia pandemicznego, w tej chwili oczekiwania pracowników, jeśli chodzi o benefity pracownicze, no, wróciły do tej krzywej wzrostowej. Tak? Że z perspektywy ofert pracy to w ofertach takich korporacyjnych jest średnio statystycznie ponad 6 benefitów gdzieś zaszytych i dla 80% pracowników te benefity są istotne. Tak? Ja nie mówię, że za każdym razem muszą przeważyć, ale są istotne. W związku z powyższym no to jest zaadresowanie też potrzeb pracodawców właśnie na budowanie zaangażowania pracowników, czy też pozyskanie pracowników. Natomiast od strony później już użytkownika, to z kolei platforma PZU Benefity w połączeniu z moje PZU, czyli z tym główną platformą cyfrową, no daje możliwość swobodnego operowania w środowisku cyfrowym tymi benefitami, które pracodawca mu zapewnia.
Tak, i co ciekawe, bo ja wspominałem o tym integrowaniu PZU Benefity z systemami księgowymi, no bo jakby przepisy prawa pracy stworzyły pewnie narzędzie, które pozwala pracodawcom fundować przynajmniej część benefitów albo współfinansować benefity w postaci Zakładowego Funduszu Świadczeń Pracowniczych. I ja rozumiem, że ta platforma PZU Benefity tak naprawdę w jakiejś części adresuje właśnie to narzędzie. Znaczy pozwala je zoptymalizować, zmaksymalizować jego efektywność, wyjść poza ramy jakiegoś takiego schematycznego myślenia typowo, nazwijmy to, działu kadr. Specjalnie mówię działu kadr, bo teraz jest dział HR, a teraz nawet są, nie, dla niektórych teraz, dla niektórych w przyszłości, ale są jeszcze bardziej, że tak powiem, nowoczesne podejścia do tego.
Tak.
I to wszystko dzięki technologiom cyfrowym staje się możliwe, no ale gdzieś z tyłu są właśnie te regulacje prawa pracy, które też platforma ogarnia.
Tak, w związku z tym tu jest kilka elementów z perspektywy pracodawcy, którym platforma wychodzi naprzeciw. Bo z jednej strony to jest bardziej efektywne narzędzie czy środowisko do zarządzania ofertą, którą pracodawca współfinansuje bądź w pełni finansuje z użyciem Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, czy też innych funduszy tego typu. Kolejnym elementem to jest no, to, co pracownik ma, to znaczy miejsce wszystkich benefitów, czy prawie wszystkich w jednym miejscu, ale też w połączeniu właśnie już z korporacyjnymi procesami pracodawcy. W związku z powyższym platforma PZU Benefity też umożliwia budowanie zaangażowania pracowniczego przez dedykowane moduły i narzędzia, które to wspierają, a z trzeciej strony no też dla firm, które na przykład nie mają rozbudowanej automatyzacji systemów HR-owych, też oferuje pewne narzędzia, które optymalizują procesy HR w firmie, czy wspierają taką optymalizację.
Mhm. Ale czy mam przez to rozumieć, że jest możliwy na przykład dostęp taki webowy przez przeglądarkę dla firmy, która ma jakiś prosty, stary system do tego, żeby zarządzać benefitami?
Tak, tak, jak najbardziej tak. I co więcej, właśnie jeśli mówimy o jakichś czy starych systemach, czy nierozbudowanych, albo czy wręcz rozbudowanych, to tutaj no, dzisiejsza technologia nam daje szerokie spektrum możliwości, czyli krótko mówiąc, albo firmy, które czy ze względów wielkościowych, czy ze względów finansowych no nie używają tych największych, w cudzysłowie, kombajnów systemów HR-owych, no to mogą pewne procesy po stronie HR, typu zarządzanie pewnymi rodzajami wniosków, obiegiem tego właśnie na platformie benefitowej również oprzeć, a z kolei firmy, które mają bardziej rozbudowane systemy po swojej stronie, mogą to zintegrować z tymi systemami.
Jasne. Kiedy zaglądałem na stronę PZU Benefity, a oczywiście byłem ciekaw, jak ona wygląda, trafiłem na coś, co wydało mi się szczególnie z jednej strony interesujące, a z drugiej zaskakujące, czyli taki benefit w postaci pożyczek. Wydawałoby się dosyć trudna sprawa, no bo <laughs> każdy, kto był w banku i próbował pożyczyć pieniądze, to wie, że to są nawet przy niewielkich kwotach dosyć skomplikowane procedury. To porozmawiajmy o tym, co można znaleźć na platformie i czy te elementy platformy są jakoś adresowane do jakichś grup pracowniczych. Jak myślicie w ogóle o tej ofercie?
To znaczy, to jest z jednej strony bardzo kompleksowa oferta i śmiem twierdzić, że w tej chwili unikalna na rynku, to znaczy pod jednym dachem można znaleźć właściwie komplet najważniejszych benefitów pracowniczych, bo jak popatrzycie na strukturę naszego rynku, no to są wyspecjalizowane podmioty w usługach, powiedzmy tej tak zwanej kafeterii benefitów pracowniczych i na przykład usług sportowych, czy też usług medycznych z jakąś platformą. Oczywiście ubezpieczenia grupowe na życie to jest kolejny nurt, natomiast PZU Benefity łączy te wszystkie usługi i ma je również wzbogacone o takie rzeczy, jak tutaj Pan wspomniał, pożyczki pracownicze. W związku z powyższym, jeśli mówimy o trafianie do konkretnych grup, to ja bym powiedział inaczej. Elastyczność i modułowość tego pozwala zaspokoić czy też całość potrzeb danej firmy czy korporacji, czy też wybrany odcinek, natomiast z możliwością później rozszerzania tego. To jeśli mógłbym dać przykład z perspektywy rozmów z klientami, które czasami mam przyjemność odbywać, no to jest wejście w potrzeby czy aktualne potrzeby danej firmy i tutaj słyszałem na przykład takie stwierdzenia a propos właśnie tych pożyczek, że część pożyczek pracowniczych szła z pewnej puli budżetu właśnie funduszu pożyczkowego w ramach ZFŚS-u, natomiast to się wyczerpało i tym samym czy na platformie benefitowej jest coś, co może być substytutem tego, czy też atrakcyjniejszą ofertą, czy dedykowaną ofertą dla tej grupy pracowników. I tak to może być. Natomiast później patrząc się od strony właśnie kreowania polityki pracowniczej, no to mówimy, na bazie tego jeszcze możemy popatrzeć na potrzeby opieki medycznej w danej firmie i to wszystko robione na tej platformie. A jeśli mówimy też o takim dbaniu o zdrowie i dobrostan pracowników w kontekście właśnie zdrowotnym, no to możemy to połączyć od razu z abonamentem sportowym i całą rekreacją, która z tego wynika. Nie mówiąc już o części czysto finansowej, tak znaczy mówimy o ubezpieczeniach na życie, które z tym się wiążą, grupowe. W związku z powyższym jakby przechodzenie przez różne ścieżki, niezależnie od punktu wyjścia, no, jest właśnie umożliwione przez to, że się odbywa na platformie cyfrowej.
A proszę mi powiedzieć, biorąc pod uwagę, że firmy mają bardzo różne modele biznesowe, zatrudniają różnego typu zespoły, no bo mamy firmy takie usługowe, które są oparte o wiedzę, o talent. Mamy firmy produkcyjne, które wymagają, po prostu potrzebują ludzi, którzy będą fizycznie wykonywali pewne czynności. Na ile PZU Benefity jest w stanie się dostosowywać do różnych potrzeb pracodawców? Czy da się uszyć taką jakby platformę dla konkretnego pracodawcy na miarę?
Tak, tak. Bo z perspektywy technologicznej jest to dosyć elastyczne narzędzie. Oczywiście z perspektywy też biznesowej przede wszystkim, to no, nam zależy przede wszystkim, żeby tutaj zaadresować potrzeby klienta. W związku z tym no, niedawno było takie wdrożenie dla dużej instytucji, gdzie Z perspektywy jakby właśnie budowania wartości tego, co klient nam powiedział, no to wręcz platforma została dostosowana do konkretnych procesów tego klienta i nawet szata graficzna była dostosowana do <laughs> barw korporacyjnych.
No proszę. To był duży klient, jak się domyślam.
Tak, to był duży klient, w związku z tym to może nie dla każdego klienta tego typu działania są, znaczy możliwe są zawsze. O, tylko pytanie też.
No tak, ale jak wszyscy wiemy w biznesie, musi być pewna wyporność, tak, rentowność, skala, żeby zrobić taką, nazwijmy to, personalizację. A jakich klientów macie? Oczywiście nie pytam o firmy konkretne, tylko o kategorie. Kto już się, że tak powiem, dał skusić?
To znaczy, no, nie będę może nazwami <laughs> operował, natomiast z perspektywy też trendów rynkowych patrzymy, że no, w ogóle ten cały obszar jest mocno rozwojowym w naszym opinii segmentem rynku. To znaczy według badań, do których mamy dostęp, no to już w tej chwili na rynku polskim 25% największych korporacji korzysta z właśnie platform benefitowych w takim czy podobnym ujęciu. Ten udział w rynkach, znaczy w segmentach niższych, czyli tych powiedzmy firm dużych i średnich zatrudniających pomiędzy 250 a 1000 osób, jest to kilka punktów procentowych niższy, ale również zaczyna schodzić do małych i średnich. W związku z powyższym my w tej chwili, jeśli chodzi o samą platformę, to takim punktem, bym powiedział, wejścia to są firmy zatrudniające powyżej 50 osób. Natomiast no też między Bogiem a prawdą zdarzają się też mniejsze podmioty, ale które z kolei ze względu na szerokość potrzeb i usług, jak również też element jakby ich własnej polityki budowania zaangażowania pracowników, ale też opieki i mówię tutaj po prostu w kontekście funduszy, które na to przeznaczają.
Mniejsze. Mhm.
No nawet te mniejsze podmioty czasami też tutaj jakby profilowo z tego typu rozwiązaniami potrafią się spiąć.
Mhm. A gdybyśmy spojrzeli na to branżowo i geograficznie, czy to raczej wielkie miasta i raczej właśnie białe kołnierzyki, czy szerzej?
Szerzej, natomiast oczywiście z perspektywy firm produkcyjnych.
Mhm.
Tam pewne dodatkowe specyfiki mogą się pojawić, jeśli chodzi o narzędziowanie, chociażby dostępność niekoniecznie poprzez portal webowy, a rozwiązania na telefonie. Natomiast no, ogólnie odpowiadając bardzo szeroko.
Jasne. A proszę mi powiedzieć, jak to jest, bo mamy z jednej strony to, co wy dostarczacie i co jest waszym, to w informatyce się backendem nazywa, z drugiej strony jest pracodawca i jakieś jego systemy, no i w końcu jest ta trzecia strona, czyli pracownik. To z punktu widzenia tego już końcowego klienta, co on widzi i na którym ekranie i jak to dla niego działa?
Działa to właśnie w tej filozofii, o której powiedziałem na początku, budowania szerokiej, ale spójnej przestrzeni cyfrowej, w której klient czy użytkownik może się poruszać. W związku z tym z perspektywy pracownika, jeśli jego pracodawca zaoferuje usługi poprzez PZU Benefity, to platforma jest tym elementem integrującym te usługi, pozwalającym użytkownikowi skorzystać na przykład z biletów do kina w ramach kafeterii, pozwalająca zapisać się do usług zdrowotnych czy do usług sportowych. Natomiast później całość też dostępu szczegółowego, chociażby wejścia na siłownię, na basen, dostęp do badań medycznych, widok polis na życie, to wszystko jest możliwe w moje PZU, który też jest miejscem, a właściwie przede wszystkim jest miejscem, które integruje usługi PZU i które w sprzężeniu z platformą benefitową no, daje pracownikowi możliwość właściwie operowania w całości na tych benefitach w środowisku cyfrowym.
Czyli będę miał jako pracownik rodzaj takiego swojego ekranu, który tak naprawdę pozwoli mi też korzystać z innych usług PZU, które niekoniecznie muszą być, w sensie nie muszę się ograniczać do tego, co jest w ramach oferty mojego pracodawcy, a to, co pracodawca wspiera, rozumiem, jest tam, nie wiem, dofinansowane i tak dalej. Czy to jakby widzę różnicę między tymi obszarami, czy tak generalnie mam pełną pełny wybór i bo też jest taka sytuacja, że zmieniam pracodawcę, tak? I przywiązałem się do jakichś benefitów, nie chciałbym ich tracić. Jak jest moje PZU, no to pytanie, czy można jakoś dalej na przykład niektóre z tych usług ciągnąć.
Jak najbardziej. W związku z tym moje PZU jest tą główną przestrzenią, w której klient detaliczny, pracownik korzysta z usług PZU do pełnej, że tak powiem, głębi danych, łącznie z badaniami medycznymi. Natomiast patrząc się z perspektywy właśnie tego pytania, czy jak wygląda kombinacja tego, co oferuje pracodawca, co można samodzielnie tutaj nabyć czy skorzystać, to to jest właśnie też pełna elastyczność, która z kolei w ramach platformy PZU Benefity i w złożeniu również z kanałem Moje PZU jest możliwa. W związku z tym na poziomie platformy PZU Benefity, jeśli są benefity, które nie są finansowane bądź współfinansowane przez pracodawcę, pracownik ma możliwość elastycznie tym zarządzać, łącznie do, bym powiedział, takiego graficznego przedstawienia, że jeśli jest pewien benefit i usługa, która podlega współfinansowaniu przez pracodawcę, to jest taki suwaczek, gdzie użytkownik może sobie wybrać, jaka część miałaby być współfinansowana przez pracodawcę, a jaka z jego własnych środków, a jeśli pracodawca w tym nie uczestniczy, to oczywiście są usługi, które można nabyć indywidualnie również na tej platformie.
Technologie cyfrowe, coś niesamowitego. <laughs> Podsumowując, czy są dowody, może coś wyszło w waszych badaniach, <laughs> które pokazują, że rzeczywiście poprawia się zaangażowanie pracowników w momencie, kiedy dostają do dyspozycji właśnie takie nowoczesne, cyfrowe narzędzie oferujące im różnego typu benefity, z których mogą swobodnie wybierać, pewnie w jakiejś części właśnie tak jak mówiliśmy, współfinansowane czy finansowane przez pracodawcę. Czy to rzeczywiście działa?
Znaczy, dla mnie podstawowym dowodem jest potrzeba rynkowa.
Mhm.
Tak? I te trendy, o których wspomniałem, że coraz więcej firm jest tego typu rozwiązaniami zainteresowanych. Co więcej, w takich, bym powiedział, już bardziej nie tyle badaniach, ale rozmowach już z klientami, to widzimy szczególnie w kontekście młodszych pokoleń, no, sens właśnie takiej szerokiej oferty usług, to znaczy gdzie z jednej strony pracownicy, szczególnie ci młodsi, oczekują narzędzi cyfrowych, oczekują też tego, żeby to było wszystko w jednym miejscu. Z trzeciej strony patrzą bardzo szeroko na swój dobrostan i od strony finansowej, i od strony niefinansowej, też oczekują pewnego komponentu edukacyjnego. W związku z tym na platformie benefitowej od niedawna jest też nowy moduł well-beingowy, który koncentruje się na dobrostanie psychicznym i od strony pracownika, i od strony pracodawcy. I to też funkcjonuje jako niezależna, czy przede wszystkim jako dedykowana, niezależna usługa. I no jeszcze jest ten element właśnie, jeśli mówimy o kombinacji usług na platformie benefitów, gdzie szczególnie w młodszym pokoleniu coraz bardziej widać, czy słychać raczej potrzebę prewencji, tak? To znaczy właśnie budowania tego komfortu, zrównoważonego życia i zdrowego życia od strony takiej zdrowotno-fizycznej, a nie tylko później dawania narzędzi do no już zaadresowania skutków.
Rozmawialiśmy w połowie stycznia 2024 roku. Szykuje się w 2024 roku jakiś hit, którym zaskoczycie rynek?
No, całościowo myślę, że to jest już pewna oferta, która się wyróżnia na rynku właśnie ze względu na swoją kompleksowość tych wszystkich usług i całości oferty pod jednym dachem. Natomiast nie chciałbym wyprzedzać faktów, ale platforma cały czas jest w fazie rozwojowej. Także tutaj na pewno będą dochodzić nowe elementy z tym związane.
A więc warto śledzić nowości i interesować się platformą PZU Benefity, do czego przekonywał nas Maciej Gołaś, dyrektor zarządzający pionu usług cyfrowych w PZU i wiceprezes PZU Pomoc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.